O godzinie 8:42 do stanowiska kierowania Komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Opolu wpłynęło zgłoszenie, że w miejscowości Nowa Schodnia doszło do zderzenia pojazdu osobowego z pociągiem. Strażacy przybyli na miejsce zdarzenia, potwierdzili treść tego zgłoszenia. Faktycznie w zdarzeniu brał udział jeden pojazd osobowy, którym podróżowała jedna osoba oraz pociąg osobowy relacji Warszawa Wschodnia-Wrocław. W wyniku tego zdarzenia poszkodowany został kierowca pojazdu osobowego. 58 osób podróżujących pociągiem nie odniosło obrażeń. Strażacy po przybyciu na miejsce zdarzenia udzielili poszkodowanemu kwalifikowanej pierwszej pomocy, następnie przekazali go przytomnego pod opiekę zespołu ratownictwa medycznego. Wszystkie inne czynności prowadziła już tutaj w tej kwestii policja. Poszkodowany został zabrany przez zespół ratownictwa medycznego do szpitala. W chwili obecnej organizowany jest transport zastępczy w miejsce uszkodzonego składu pociągu. W chwili obecnej strażacy, jeżeli ktoś wymaga takiej pomocy, pomagają w bezpiecznym dotarciu właśnie do tej komunikacji zastępczej. Z tego, co na chwilę obecną udało nam się wraz z obecną na miejscu policją ustalić, zdarzenie wyglądało w ten sposób, iż pojazd osobowy uderzył w bok przejeżdżającej przez przejazd kolejowy lokomotywy. Na pewno było to dużo korzystniejsze, aniżeli ten samochód osobowy zostałby uderzony centralnie w bok przez nadjeżdżający pociąg. Ciężko nam powiedzieć na chwilę obecną, co jest tego przyczyną, ponieważ przejazd ten jest w pełni sterowany elektronicznie, jest monitorowany. No tutaj odsyłam już do policji.